Gdy pociągają Cię ludzie, którzy dają Ci raz niebo, raz piekło. Kiedy pozytyw Cię winduje, negatyw Cię niszczy. Znajdziesz ten film, gdy będziesz gotowa na prawdziwą miłość, na najlepszą relację. Wyobraź sobie, że najbardziej magnetyczna cecha Bridget nie ma wiele wspólnego z jej wyglądem, pieniędzmi, ani tym, czy potrafisz recytować Prousta na pierwszej randce, bo potem to i tak byłoby nie do wytrzymania. Najbardziej seksowną rzeczą, jaką możesz wnieść do świata, do swojej przestrzeni, do przestrzeni drugiego człowieka, jest spokojny, uregulowany system nerwowy. Tak, serio, bo kiedy twoje ciało nie żyje w stanie permanentnego alarm, alarm, uciekaj albo walcz. Kiedy twoje serce nie bije jak bęben na techno, rave, tylko dlatego, że ktoś cię zghostował na Messengerze, wtedy nagle twoja energia zmienia się totalnie. Stajesz się jak magnetyczne pole, które przyciąga ludzi zdrowych, obecnych i bezpiecznych. Są wyjątki, ale tacy nie chcą się zbliżać do świruski w panice, w lękach. Ekscytacja to jest co innego, ale egzaltacji, w tym dramacie, a więc takich ludzi, z którymi można pójść głęboko, naprawdę głęboko w relacje, w rozmowę, w życie. Czyli kiedy twój układ nerwowy jest spokojny, automatycznie zaczynasz odpychać od siebie rozregulowane dusze, które żyją na dopaminowym popierdoleniu. Żeby nie powiedzieć maniakalno-depresyjnym, bo to już jest sprawa dla psychiatry. Wiesz, chodzi mi o tych ludzi, którzy wchodzą do twojego życia jak huragan, a po 5 minutach już masz wrażenie, że grasz w filmie akcji, a chciałaś się tylko napić kawy.
Kawka arabika bezkofeinowa.
Ale zaraz, zaraz, kim ja właściwie jestem? Cześć, tu Papessa, Pepsi Eliot, samozwańcza, terapeutka od wszystkiego, co jebie życie, a mogłoby windować. Specjalistka od rozregulowanych układów nerwowych, która na własnej skórze przerobiła więcej ataków paniki niż Tinder randek. A to, kochanie, naprawdę mega dużo. A dzisiaj powiem Ci coś, co może uratuje Ci życie. Twój związek, a przynajmniej Twoją wątrobę od nadprodukcji kortyzolu. Najbardziej seksowną częścią człowieka nie są cycki, nie jest sześciopak, nie jest nawet siano, kasiora, sałata. Najbardziej seksowną rzeczą jest spokojny, uregulowany system nerwowy. Kumam, brzmi to jak nudziarstwo na receptę, ale poczekaj, będzie się działo. Dlatego już wal w dzwona, wbij suba, wiesz co robić i ruszamy z tym koksem.
Ale skąd to się bierze, że tak wiele z nas ma nerwy rozjechane jak wykolejony tramwaj? Of course, często od dzieciństwa. A teraz jakiś z dupy przykład. Dlaczego chaos jest ci bliski sercu? Weźmy taką Bridget. Bridget dorastała w domu, gdzie matka się darła, ojciec trzaskał drzwiami. I wiecie, co się dzieje z takim dzieckiem? Ono się uczy, że miłość to napięcie. Że miłość równa się napięcie. Napięcie albo na palcach. Że jeżeli ktoś raz cię przytula, a za chwilę już cię opierdala, na ciebie fuka, to to jest normalne. I potem Bridget dorasta i spotyka Janusza. A Janusz to taki typ, co raz kupi jej różę, jedną różę, a raz znika na 3 dni, bo musiał, wiadomo, przemyśleć swoje życie. Chuj wie z kim, nie wiadomo gdzie. A Bridget zamiast uciec w podskokach czuje się przyciągnięta, bo jej układ nerwowy pamięta. Aha, to miłość. Drama to życie. High highs and low lows. High highs and low lows. To roller coaster. Kevin Costner, na którego <laughs> kupiłam bilet w dzieciństwie. Nie chcę z liścia, co to znaczy? To angielski zwrot opisujący właśnie roller coaster. High highs, moment euforii, uniesienia, gdy jest super, wszystko gra, czujesz się jak na haju. Low lows, doły, spadki, przygnębienie, kiedy nagle robi ci się bardzo źle. I wiecie co jeszcze? Tu się robi dosyć ciekawa chemia. No prawie jeżeli to przybiera postać psychiatryczną dwubiegunówki, no to o tym nie mówimy. Mówię o takim zwykłym rollercoasterze domowym, na który uwarunkowała się Bridget. A więc, żeby nie było, że obejdzie się bez hasła empatka i narcyz.
Najgorszy związek we wszechświecie, najbardziej dramatyczny, sfermentowany. On ze swoim fermentem intelektualnym, ona ze swoim niezrozumieniem, gdzie się kończy, cały czas poza własną ramą, nawet jej nigdy nie określiła. Bo tu chodzi o to, że empatka żyje emocjami innych, czyli wchodzi tak głęboko w cudze emocje, że odbiera to jak swoje. W wyniku tego traci ogromną ilość energii. Powód, dla którego to robi, to jest nie wierzy, że jakby tego nie zrobiła, gdzieś tam taki głęboki powód, nie wierzy, że jakby tego nie zrobiła, to świat by sobie dał radę. Bez niej jej emocjonalne podejście do wszystkiego nie pomaga. Jak ten splot słoneczny uleczyć? Jak doprowadzić, że ten solar przestanie gnieść, boleć i wtedy jesteś w stanie wyskoczyć ponad niego, gdzie już są uczucia z poziomu odwagi. Wszystko poniżej splotu słonecznego to są emocje z poziomu lęku. I co się dzieje? W pewnym momencie ona jest całkowicie opróżniona z energii. Wszystko wyrzuciła na zewnątrz, jest pusta. Naprzeciwko siedzi narcyz, który dodatkowo dokłada oliwy do ognia swoim fermentem intelektualnym, emocjonalnym, gra i manipuluje, ale on też jest pusty. Tam jest tylko lęk, żeby nikt o tym się nie dowiedział, że on Łaknie akceptacji na tym samym poziomie co empatka. Są identyczni, są puści i mówią, że oni się przyciągają na zasadzie przeciwieństw, a ja mówię, że nie. Oni się przyciągają, podobne przyciąga podobne. Niektórzy mówią, że narcyza trudno już uratować, dlatego że nie ma tych uczuć wyższych, no to, że on jest nie do odratowania. Ja myślę, że to jakaś skrajna sytuacja, kiedy już traktujemy go jak psychopatę, a myślę, że koleś jest do odratowania, tylko musi sobie to uświadomić, przestać się bać. Natomiast empatka jak najbardziej może zrozumieć, przebudzić i wrócić sobie tę energię do siebie i przestać się skupiać tylko na sprzątaniu, ale na fajnym, twórczym, intelektualnym życiu w jej domu. Intelekt pozwoli jej podejść do drugiego człowieka, zrozumieć go z poziomu swojej mocy, swojej pełni. Z pustki empatka jest odrażająca, nawet dla tych, którzy potrzebują pomocy. Dlatego moje spostrzeżenia są takie. Pusta z pustym, przyciąganie, a nie na zasadzie przeciwieństw.
Żeby nie było, że obejdzie się bez hasła empatka i narcyz. Nie, nie przyciągają się dlatego, że są przeciwieństwami. Oni przyciągają się zgodnie z prawem przyciągania się podobnego. Obydwoje są puści. On jest pusty w empatię, ona jest pusta w energię. I oboje łakną, żeby ktoś z zewnątrz powiedział: jesteś zaakceptowana, jesteś w porządku, jesteś zajebisty, jesteś najmądrzejszy, taki inny. Jakże artystycznie popierdolona jesteś, Bridget. Ach, szalona ty. Jesteś najlepszym dyrektorem. Ja nie rozumiem, czemu jeszcze nie jesteś CEO całej firmy. Ty prezesie. To nie jest więc yin i yang, empatka i narcyz. To są dwa ssaki przyklejone do tego samego cycka, do tej samej butelki. Króciutki spot reklamowy. 7 dni domowych warsztatów wystarczy, żebyś przebudziła się z tego letargu. Wróciła do siebie i rozpoczęła obfity taniec zasilany własną mocą. Zachęcam do tych warsztatów. Cena promocyjna do końca sierpnia. I dopóki nie zrozumiesz, że twoje ciało samo programuje cię na ten dramat, będziesz znowu i znowu kupowała bilet na ten właśnie roller coaster. Na tego Kevina Costnera. Czy to brzmi znajomo? Jeśli w twoim domu normalka to były napięcia, krzyki, wszyscy wrzeszczeli, no włoski dom, mamma mia. Wiecznie nie wiadomo co wybuchnie, nie mogło być długo dobrze. Właściwie każde dobrze to była przyczajka przed tym, że coś jebnie. To twoje ciało nauczyło się, że chaos to miłość, że huśtawka high highs i low lows to właśnie relacja. Tak wygląda relacja. I potem dorastasz i dziwisz się, że pociągają cię ludzie, którzy dają ci raz niebo, raz piekło. Przy czym tego piekła jakby trochę więcej. Ale załóżmy. A dla twojego układu nerwowego to brzmi znajomo. To jest dom. I tu zaczyna się gra.
Bo nie chodzi o to, że jesteś toksyczna albo że masz jakiegoś pecha. Chodzi o to, że twoje ciało, nie umysł, programuje cię na dramat. Twoje emocje programują cię na dramat. To są dramatyczne emocje. Dlatego pierwsza lekcja dorosłości, której nikt nas nie uczy w szkole, brzmi: naucz się, Bridget, regulować swój układ nerwowy. Jak? Oddychanie na 4. Głęboko, do przepony. Nie tylko te płucne oddechy, takie płytkie, jak tutaj kobiece, do cycków. Nie, niżej zejdź. Świadomość ciała. Ale nie o to chodzi, że szminka, kosmetyczka, te rzeczy. Świadomość twojego ciała. Budowanie, robienie sprawności. Stop. Wdech, wydech. 4 szklanki. Bieg, bieganie, zimny prysznic, codzienne poszczenie wiele godzin. Nie tylko żarcie, nie tylko ładowanie. Ciało potrzebuje nie tylko czas na metabolizm, ono jeszcze musi dostać czas na oczyszczanie się. Stąd te posty mają uzasadnienie. Chore osoby o posty pytają swojego lekarza, żeby nie było. To nie są tanie gadki coachów. Złap chwilę, poczuj wiatr na gębie, poczuj powiew, bryzy. To jest fizjologia. Oddychasz głębiej, twoje ciało dostaje sygnał. Nie ma tygrysa, możesz chillować. Nie ma tygrysa, możesz chillować. Bo jak się boisz, oddychasz płytko, płytko. Bo widzisz, większość ludzi, w ogóle Bridget, całe życie leci z odpalonym trybem fight or fly. Walczysz albo lecisz. Ego próbuje przeżyć, zatrzymać, kontrolować, tłumić, jebnąć, naprawić, zawstydzić, zawstydzić. To jest metoda. Ego to taki nerwowy sprzedawca z galerii handlowej. Czy mogę pomóc? Czy mogę poprawić? Czy mogę docisnąć? Czy mogę panią przycisnąć kolanem, żeby pani te dżinsy jakoś włożyła? Ja cię naprawię. Jak ciebie naprawię, to pomyślę lepiej o sobie. I nikt nie czuje się przy tym bezpiecznie. A regulacja to sztuka powiedzenia. Okej, widzę cię, możesz tu być. Emocjo, widzę cię, usiądź sobie, nie będę cię wyrzucać. Regulacja kontra fiksowanie. Tu wchodzi temat regulacji, bo większość ludzi myli regulację z fiksowaniem. Okej, mam lęk, to muszę się go natychmiast pozbyć. Mam smutek, to szybko go trzeba uleczyć Netflixem i popcornem. Mam zazdrość, to muszę natychmiast to jakoś wytłumaczyć, naprawić. Przecież to jest niemożliwe, żebym ja była zazdrosna. Ale regulacja to nie jest naprawianie. Regulacja to powiedzenie emocji. Hej, przysiądź se, możesz tu być. Powtarzam się, ale to jest takie ważne, żeby ją nie tłumić, nie od razu psychotrop albo, no psychotrop, mówię, ja nie wchodzę w kompetencje psychiatry, to są inne rzeczy, ale ty od razu nie dajesz w ogóle żadnej szansy tej emocji. Już, już, flaszka, szyja, cokolwiek, narko, Spłaszczyć, spłaszczyć, pod dywan. Nie ma, nie ma. Możesz tu być, emocjo. Nie będę cię wyrzucać na tylne podwórko wstydliwe represji. Wyobraź sobie taki dom. W tym domu mieszkasz ty, dorosła Bridget. I nagle dzwoni dzwonek. Ding dang. Otwierasz? Przyszła emocja, złość, lęk, wstyd. Co robisz? Zazwyczaj czaskasz drzwiami. Nie ma mnie. I do sąsiadów. I co się dzieje? Emocja kręci się po klatce, po podwórku, zahacza o spiżarnię, kuchnię. Nie zniknie. Czeka tylko na następny trigger, żeby wrócić, żeby uderzyć z jeszcze większą mocą, bo się sumują te emocje. A jeśli ją wpuszczasz, jeśli powiesz, hej, okej, posiedź sobie, nie muszę cię naprawiać, możesz tu pobyć, to ta emocja rozpuszcza się, transformuje. Nie jest zasilona w żaden sposób energią. Może nawet rozpuścić się <laughs> Feniksa z popiołów. Nie wkurzony kurczak, tylko Feniks. Ale to oczywiście jesteś uczona unikania, ja to wiem. Nie czuj, nie wkurzaj się, nie płacz, to boli, to jest nieprzyjemne. Musimy to zaraz spacyfikować. Nie okazuj słabości, więc emocje siedzą w bocznej nawie, w ogródku represji. Tylko niestety one nie przestają istnieć. Wracają, stukają, wibrują w ciele. No a teraz rzuć gałką. Ile razy próbowałaś naprawić swoje emocje, bo ci się nie podobały, bo były bolesne, bo nie były takie idealne, jak sobie byś życzyła. Muszę się pozbyć lęku, muszę się pozbyć tego smutku, muszę się pozbyć tego cierpienia miłosnego. Nie mogę się wstydzić, nie mogę zazdrościć, muszę się tej zazdrości pozbyć. I tak dobrze, że się przyznasz. To jest logika fiksera. Fikser to taki super bohater, co wchodzi z peleryną. Uratuje cię moje wewnętrzne dziecko. Coache mówili, żeby tam pogrzebać, dojść do ciebie i cię uratować. Ale w tym ratowaniu wysyłasz komunikat. Jesteś zepsuty, trzeba cię reperować. Jesteś nie okej. A to wewnętrzne dziecko, jak już, <laughs> jeżeli o tym mamy mówić, czuje się jeszcze bardziej porzucone, bo nie potrzebuje naprawy, tylko obecności w zajebistej przyszłości. Tak jak w sklepie dosyć podrzędnym, gdzie zakładam, że dzisiaj w bardzo wielu sklepach są na prowizji ludzie od sprzedaży. Sprzedawca numer 1 rzuca się na ciebie. Czy mogę pomóc? Mogę coś dorzucić? Potrzebujesz czegokolwiek? Czujesz taką presję, że może nawet omijasz ten sklep. A sprzedawca numer 2 jest po prostu dostępny, spokojny, obecny. On też jest na prowizji, ale skumał. W Chanel nikt cię nie zaczepia. <laughs> To są odgórne dyrektywy. Zgadnij, przy kim czujesz się bezpieczniej. O ile oczywiście na luzie podchodzisz do drenażu kasy. Dokładnie tak samo działa twoja relacja z samą sobą. Regulacja nerwów to nie znaczy nie czuć swoich emocji. To jest umiejętność usiąść z nimi. To nie jest przerabianie przeszłości. Mówimy o teraz i powiedzieć, jest okej, że się boisz. Teraz. Jest okej, że jesteś zazdrosna. Teraz. Jest okej, że czujesz się samotna. To jest język, którego nigdy nie dostałaś w dzieciństwie.
Więc musisz nauczyć się go sama. I to jest ten moment, kiedy zaczynasz być magnesem. Dlaczego? Bo energia spokojnego układu nerwowego mówi: nie mam agendy, nie muszę cię zmienić, nie muszę cię naprawić, nie muszę cię kupować, nie muszę cię przekupywać. To jest po prostu energia, jestem obecna. Nic więcej, jestem uważna, obecna i coś jest. A ta energia przyciąga. Randkowe agendy. Weźmy na tapetę randki. Jeśli idziesz na spotkanie i w głowie masz, czy on mnie polubi, czy mu się spodobam, czy on mnie wybierze, czy będzie się chciał umówić drugi raz, to to jest agenda. Agenda śmierdzi desperacją na kilometr. Agenda równa się ukryty planik ego. Agenda równa się niewidzialny scenariusz, którym próbujesz szantażować rzeczywistość. Ale jeśli wchodzisz z energią, ciekawe, czy my w ogóle pasujemy do siebie. Ciekawa jestem, czy coś nas łączy, czy mamy jakieś wartości, które nas łączą. Nie tylko penis i pochwa, a nawet to nie. Wtedy jesteś w swojej mocy. Możesz być, jesteś. Bo nie oddajesz swojej energii na zewnątrz, tylko sprawdzasz, czy ta osoba ma miejsce w twoim świecie. I to jest sexy.
Można mieć w domu trochę bałaganu, nie musi być wszystko wysprzątane, pod warunkiem, że jest tam intelektualnie, twórczo, że są rozmowy, że jest coś ponad, że jest duch transcendencji, ale też i poznania, chęć. Nie możemy mylić bałaganu w domu, takiego lekkiego, nie mówię o brudzie, z fermentem intelektualnym. Ferment intelektualny to już jest manipulacja. Ferment intelektualny wprowadza narcyz do domu empatki. To nie jest to, o czym mówię. Empatka sprząta, żeby zasłużyć na nagrodę, na wybranie siebie, na akceptację, na to, że ktoś się na nią zgodzi, a w rzeczywistości wprowadzona jest ferment intelektualny i myśl, że będzie mniej fermentu, gdy będzie mniej bałaganu. Zupełnie nie o to chodzi, więc ten bałagan w domu może się przełożyć na intelektualny rozkwit. Coś ciekawego w tym domu.
Laska, która może absolutnie być w najlepszej mocy. Ktoś mnie zapytał, a co robi empatka, która już skuma, zabierze z tą energię? Taka zwykła rzecz. Wszystko. Dlatego, że czytasz ludzi. Jeżeli jesteś w biznesie, jesteś w stanie podpisać każdą umowę. Widzisz do przodu. Pomagasz potrzebującym. Wykorzystujesz wreszcie swoją moc. Nie ma mocy w tobie, gdy nie ma w tobie energii. To jest jednoznaczne. To jest energia życiowa, moc. To jest power. Równowaga energetyczna daje bazę dla powera. To nie o to chodzi, że będziesz chodziła jak mumia, taka wypluta, bo będziesz taka zrównoważona energetycznie. To nie o to chodzi. Ten mocny core, ta mocna podstawa i na tym tle. Ale trzeba się pogodzić z jednym. Nie jesteś i nigdy nie będziesz każdemu Smakiem, jego ulubionym smakiem. Nie dla każdego. Nie jesteś uniwersalną herbatą. Jesteś albo Earl Greyem, albo malinową, albo matchą, this is bio, albo coś tam było, nie Kiyosaki Robert, tylko coś w stylu Kiyosakiego Roberta. O, już wiem, Kiri Sakura. Inni cię pokochają, a inni pójdą od razu na kawę, skrzywią się. I co? I nic. Największy błąd to próba bycia dla wszystkich. Muszę się spodobać wszystkim. To jakbyś chodziła po świecie z kubkiem i tłumaczyła. Spróbuj mnie, jestem pyszna, serio. Mam cytrynę, mam miętę. Może coś dołożę, żeby ci smakowało. To jest energia desperacji. Energia magnetyczna brzmi, to ja. Ten smak. Chcesz? Super. Nie chcesz? Też ekstra. Weź się wypałuj, weź się wypałuj. I teraz jest bardzo ważne, no przestań wiązać swoją wartość z opinią innych ludzi o tobie, albo z twoimi wynikami, z ocenami. Kiedy ktoś pisze ci komentarz, wow, zmieniłaś moje życie. Jeśli uzależnisz od tego poczucie własnej wartości, to przy pierwszym hejcie wlecisz w dół. Kiedy pozytyw cię winduje, negatyw cię niszczy. Kiedy pozytyw cię winduje, negatyw cię niszczy. Taka zależność. Twój magnetyzm zaczyna się wtedy, kiedy nie jesteś przywiązana do żadnej opinii, kiedy nie potrzebujesz walidacji. Bridget, kiedy po prostu jesteś. Dokładnie taka, jaka jesteś. Taką ci uwielbiam. Powiedział pan Darcy, to się go słuchaj. Zielony kciuk wszechświata. I to jest właśnie ta prawdziwa wolność, o której mówił Wolter i Montesquieu.
Dla każdego wolność znaczy coś innego. Dla Woltera, który w 1936 roku już był bardzo znany filozof, on powiedział coś takiego, że wolność to jest możliwość działania. Czyli tak jak tutaj się logujesz i jesteś jednostką świadomości obdarzona wolną wolą, to znaczy, że jeżeli jesteś wolna, to możesz podejmować działania. Masz możliwość działania, więc działaj. C'est agir. Nie móc działać, tylko być wolnym to znaczy działać. Wolność to jest sztuka panowania nad sobą. W momencie, kiedy jesteś cały czas odpowiedzią na wszechświat lub sama czekasz na impulsy z zewnątrz, jesteś zniewolona.
Wolność to nie to, że możesz działać, ale to, że działasz, że zamiast stać i drzeć się na życie, rośnij szybciej. Ty po prostu podlewasz, oddychasz i robisz swoje. Orzesz w ciszy, nosisz wszystkie łodzie. Être libre, c'est agir. Być wolną, Bridget, znaczy działać.
C'est agir. Nie czekać, nie szarpać, tylko robić krok. I w tym kroku jesteś wolna, nie powolna, wolna. Nie musisz cisnąć. Wystarczy, że jesteś obecna, regulowana przez siebie i działająca. Po prostu działająca. Wolność to możliwość działania. Słuchajmy się Woltera. W ogóle to nie jest czasownik zwrotny, ale tak się mówi, fajnie brzmi. Słuchajmy się. Tak samo jak nie możesz zmusić rośliny, żeby rosła od gapienia się twojego. Nie sprawisz, żeby żółty amarylkowaty rósł szybciej. Od gapienia się na niego i darcia kopary. No rośnij! Roślinę możesz podlać, postawić ją na słońcu, w półcieniu, tak jak lubi. Ale wzrost robi inteligencja wszechświata. Nie ty. Jednostka świadomości obdarzona wolną wolą. Kropla oceanu. Jak się budzisz, to okazuje się, że jesteś nim, tym wszechświatem. Ale to jeszcze, jeszcze troszeczkę poczekajmy. Nie, że możesz działać, tylko że działasz. I wtedy jesteś wolna. Bo zamiast szarpać rzeczywistość, kontrolować każdy szczegół, être libre, c'est agir. Zaczynasz ufać, że energia życia sama wie, kiedy zakwitnąć. Energia życia sama wie, kiedy zakwitnąć. Twoje zadanie? Oddychać, regulować nerwy, nie przeszkadzać. Podsumujmy, regulacja nerwów to nie jest unikanie emocji, to wpuszczenie ich do domu, zauważenie, pozwolenie, żeby się przez chwilę rozsiadły i się przetransformowały. Drugi punkt. Fiksowanie siebie i innych tylko wzmaga wstyd. Obecność i akceptacja rozpuszczają napięcie. Kolejny punkt. Agenda i desperacja są odpychające. Obecność i ciekawość są magnetyczne. Nie jesteś każdemu kubkiem herbaty i dobrze, żeby mu smakowała. Nie jesteś herbatą dla wszystkich. I kolejny punkt. Życia nie da się przyspieszyć kontrolą. Można je jedynie podlewać energią obecności. A najbardziej sexy cecha, jaką możesz mieć, to nie outfit z Instagrama, to nawet nie konto w banku. To spokojny, uregulowany układ nerwowy. Króciutki spot reklamowy. E-book Niekochana. Co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał? Rewelcia. Najlepsze techniki manifestacji i w ogóle zrozumienia człowieka, który w dzieciństwie bawi się lokomotywą, a nie lalkami. Włoski skąd włoski, to kolagen TiB. Wcześniej nie rosły. Odpadały też, szczególnie te rozjaśnione. Jest już naprawdę bardzo dużo. Wszystkie linki pod tymi widłami. To nie znaczy, że masz się nie ekscytować. To nie znaczy, że jesteś mumią, że boisz się uśmiechu jak żona Tuwima, żeby ci zmarszczki nie wyszły na gębę. Bo ten spokój promieniuje, ten spokój przyciąga, ten spokój mówi: nie muszę cię gonić, nie muszę cię naprawiać, nie muszę cię ścigać. Mogę po prostu być i to naprawdę wystarcza. Zakończenie. Więc jeśli chcesz wiedzieć, Dlaczego ludzie cię ghostują, spierdalają od ciebie? Dlaczego wchodzisz w relacje z Januszami chaosu? Albo dlaczego jak twoje życie wygląda jak wieczna telenowela? Odpowiedź jest prosta. To twój układ nerwowy. Najbardziej seksowna cecha, którą możesz mieć, że się powtórzę się, to nie są białe zęby ani konto na Tinderze. To spokojny, uregulowany układ nerwowy. I na tej bazie możesz być bardzo ekspresyjna, twórcza, jaka chcesz, ale ta baza jest zrównoważona, jest w homeostazie. Wtedy promieniujesz energią. Znajdziesz ten film, gdy będziesz gotowa na prawdziwą miłość. Tyle. Zostaw ślad węglowy, tu była Śmuszka CC, homofon, bij suba, daj lajka, walnij w dzwonka. Widzimy się wkrótce. Love you, love you, baby. Love you.